Testujemy dziś z Biedronki.
Nowego pączka.
Let's go!
Let's go!
Okej, wchodzimy.
Lecimy.
Jest on, słuchajcie, o smaku cheesecake jagodowy.
Miejmy nadzieję, że on w ogóle będzie.
Mam nadzieję. Ej, dobra, jest.
Jest?
Jest.
Jest!
Moja droga, ze względu już jestem miły, to dzisiaj ja zapłacę.
Niemiły, tylko masz płacić.
<laughs> Płacę.
Bierzemy!
Dobra, mamy to.
Jedziemy do domu testować.
Czy jesteś gotowa na test?
Ale one ładnie wyglądają.
Ja w ogóle mam wrażenie, że on wygląda tak premium.
Premium. Tak z cukierni, tak prosto z cukierni.
Aha, dokładnie to, to miałem w ogóle na myśli.
No.
Słuchajcie, mamy tutaj pączek od marki Stoxon, jagodowy cheesecake. Ja widzę w ogóle na wierzchu jagody.
Widać jagody, widać jakąś, poczekaj, polewę jogurtową czy coś takiego.
Mhm. Tak, jest to polewa jogurtowa i są jeszcze kawałki bezy. I właśnie jedyne, czego się obawiam, ja wiem, że ty nie przepadasz za kwaśnymi rzeczami, ale jak jest dobrze wyważone słodkie do kwaśnego, to tobie smakuje.
A kawałki bezu. Nie.
Próbowaliśmy już i było dobrze.
Zobaczmy, to będzie ciekawy test, słuchaj.
No więc jestem mega ciekawy.
To, to ten w środku może.
Dobra, to ja biorę ten.
Jezu, jakie one ładne.
Jaki miękki jest w ogóle.
Mięciutkie.
Puszyste. Wgryzamy się. Mmm.
Ale ładne.
Mmm, a to puszysty.
No poczekaj, mega puszysty.
Mhm.
Ej, powiem ci, że nie jest tak źle, jak myślałam. Tak jak mówię wam, ja nienawidzę tego kwaśnego, a to jest dobre.
Bo jest znowu dobrze wyważona słodycz do e, tej kwaskowości z jagód. Mega dobre.
A jestem w szoku w ogóle.
Mhm. I dla mnie znowu super, ponieważ mamy mega takie kremowe nadzienie i są chrupiące elementy na wierzchu i ta jogurtowa polewa, która jakiś taki orzeźwiający jest w ogóle.
Mhm. Taki idealny na lato, tak wiesz.
No, jest totalnie na lato.
Fajne. Patrz, jak ten feeling tańczy. To nie jest za kwaśne, stary, to jest naprawdę dobre.
Nie spodziewałem się, że będzie mi aż tak smakować.
No nie, no ja się totalnie nie, nie spodziewam. Ja wiedziałam, że jak będą jagody, to mówię, mm, stary, ja ci powiem, że to jest naprawdę bardzo dobre. Nie, dla mnie cztery, no cztery i pół na pięć, ja bym powiedziała.
Mhm. pięć na pięć. Okej.
Ja i kwaśne rzeczy, dajcie spokój.
Nie działa! A już zjadłem prawie cały.
Nie no, w sumie jest pyszne, dlaczego mówię cztery i pół na pięć? pięć na pięć, zajebista.
Lećcie i testujcie, są dostępne w Biedronce.
Tylko w Biedronce?
Mhm. Nara! A ty dalej jesz?
Mhm. Kurde, jestem w szoku.
<laughs> Ktoś ewidentnie jeszcze chciałby zjeść.